My możemy znaleźć w historii kultury europejskiej, w historii literatury, w historii muzyki nawet przykłady osób, które wiadomo, że tworzyły pod wpływem, prawda? I tworzyły rzeczy, które do dzisiaj są istotnymi no, wartościami naszej kultury.
Dumas, Baudelaire,
Od Byrona, Keatsa, poprzez Hectora Berlioza, Klub Haszyszynów i inne tego typu,
u nas Witkacy.
Witkacy nasz i tak dalej, i tak dalej, prawda? I tutaj my możemy powiedzieć, że z tego coś było. Nawet jeżeli były jakieś koszty, to my możemy w sensowny sposób zastanawiać się, no nawet jakbyśmy tak już, prawda, bardzo ekonomicznie do tego podchodzili, nad bilansem korzyści i tych kosztów. Natomiast ja mam wrażenie, że we współczesnej cywilizacji my mamy do czynienia z jednym bardzo istotnym problemem i narkotyki się w ten problem wpisują. To znaczy współczesna cywilizacja bardzo często skłania, narzuca nam pewien model funkcjonowania, który można skrócić w jednym: ma być miło, fajnie i sympatycznie.